Ewoluuje nam Weedle. Witajcie serdecznie, moi kochani, w kolejnym materiale na moim kanale z Pixelmonów 100% Pokédex. Na wstępie, jak widzicie, złapałem sobie Caterpie, złapałem sobie Magikarpia, troszeczkę podekspiłem Charmandera. I nie wiem, czy przypadkiem tych okularków chyba też pomiędzy odcinkami złapałem, się znalazłem w Pokelotach, bo troszeczkę sobie pochodziłem, zaraz zobaczycie dlaczego. I z tego co wiem, to te gogle pozwalają w świecie Ultra Bestii, to co takie tunele się tutaj pokazują, lepiej widzieć. Z tego co wiem, ale no, zobaczymy, zobaczymy. Na razie to nam niepotrzebne, ale sobie założyłem, żeby mieć. Jak widzicie, mam żelazną siekierę oraz żelazny kilof. Dlaczego? Ponieważ byłem sobie w kopalni między odcinkami i zbudowałem sobie taki malutki domek, taki nie za duży, nie za mały. Mamy tutaj oczywiście łóżko, nasze kowadło sobie zrobiłem, piecyk, crafting table i drugi piecyk. Jak widzicie, od cholery mam węgla. Proszę, co znalazłem? To znalazłem między odcinkami. Troszeczkę żelaza, jak widzicie, jakiegoś tutaj różnego rodzaju rzeczy, które znalazłem, które by były tutaj. I Dusk Stone Sharda znalazłem. To jest bardzo fajnie. Powoli, powoli tutaj zaczynamy rosnąć w siłę, można tak powiedzieć. Dzisiaj kolejny odcinek, kolejna seria przygód. Pidove chce z nami walczyć, ale ja z nim nie chcę walczyć. Dlaczego? Tutaj posadziłem replikorny, jak widzicie, powoli, powoli sobie rosną, ale do czego zmierzam? Do czego zmierzam? Tutaj mamy kanion. Tutaj mamy kanion, który właśnie u którego byłem, ale dzięki mapie, którą mamy w prawym górnym rogu, możemy widzieć coś, czego nie widzimy bez tej mapy. Schodzimy troszeczkę sobie w dół. Jak widzicie, nic się na razie nie dzieje i teraz się coś pojawiło. Jak widzicie na tej mapie są jakieś korytarze tam, jak możecie zauważyć. I ja do tych korytarzy dzisiaj chcę pójść. Troszeczkę naszego Woopera sobie, myślę, wydaje, że możemy sobie podekspić. I jak widzicie, tam jest opuszczona kopalnia i tam są skrzynki, gdzie mogą być naprawdę bardzo, bardzo fajne rzeczy. Naprawdę tam mogą być zarąbiste rzeczy moim zdaniem. Więc bierzemy sobie te rzeczy, Poke Heal i sobie w tamtą stronę idziemy. Musimy chyba wykopać sobie w dół. Pierwsza zasada tych Minecrafta, nie kop pod siebie, nie? No właśnie. No niestety, no dobra, idziemy dalej, idziemy. Nie wiem. Oho, gdzieś woda płynie.
O, właśnie mamy. Dobra, mamy tą opuszczoną kopalnię i troszeczkę sobie tutaj pochodzimy. Zbieramy wszystko od żelaza po różnego rodzaju rzeczy, które mogą się przydać w świecie Pokemonów, więc dzisiaj troszeczkę taki minecraftowy odcinek niż pixelmonowy. Tutaj chyba już nic nie mamy. Tą wodę byśmy sobie tylko, kurde, zalepili, bo ona jest tutaj potrzebna jak kotu dzwonek. O, z tamtej strony być kuiwa się. Dobra. Okej. Tutaj mamy jakieś... Co to jest w ogóle? Kryształ jakiś. No, nie znam się na tych pikselonowych rzeczach, ale z czasem wszystko się człowiek może nauczyć. Wiem, mówiłem, że wszystko bierzemy, ale na razie mi się nie chce. Mamy kolejną, pierwszą skrzynkę. Co? <laughs> Dawnstone'a mamy. Dobra, bierzemy sobie wszystko to, co jest nam potrzebne w świecie Pokémon. Czyli na pewno tutaj Dawnstone'a to na pewno. Tam mamy kolejną. Widzę skrzyneczkę. Diglett, nie chcesz z nami walczyć? Trudno. Nie zmuszam cię. O, mamy tutaj również jakiegoś, kurde, jakieś rzeczy minecraftowe. Naprawdę nic nie mamy ciekawego. Kurde, myślałem, że jakieś może exp share'a dostaniemy, znajdziemy czy coś w tym stylu, ale na razie widzę, że Geodude, jakiś Geodude, to tutaj nie widzę żadnego niestety dobrych itemów. Mam tylko nadzieję, że to nie jest koniec tej. To nie jest koniec tej kopalni. No nie. Tutaj mamy kolejne kopalnie, kolejną jakby odnogę tej kopalni. No i dawać jakieś fajne przedmioty. Diglett 25 poziom. Niezbyt mi się chyba chce z tobą walczyć. Raczej nie dałbym rady. O, mamy te szafiry, to są chyba, nie? Rubiny, przepraszam. Rubiny, te szafiry. Dobra, tutaj nic nie widzę. To sobie weźmiemy, to możemy... To jest chyba ten silikon.
To coś mamy. Dobra, słuchajcie, ogólnie postanowiłem, że od dzisiejszego... O, to jakieś lagi jakieś miałem. Od dzisiejszego odcinka możecie pisać mi zadanka. Możecie pisać mi zadanka i jaką nagrodę za wykonanie tego zadania dostanę. Na przykład, nie wiem, złap shiny Pokemona, nagroda za złapanie shiny Pokemona to na przykład, dajmy na to, nie wiem, 10 Pokeboli czy Ultraboli, czy coś takiego. Wiecie, o co chodzi. Wydajecie mi zadanka, a ja po prostu wykonuję to w miarę dobrze. Więc wydaje mi się, że taki pomysł, żeby szybciej jakby urozmaicić naszą rozgrywkę, to jest bardzo dobry pomysł. Tutaj Roggenrola nas zaatakowała. Musimy go pokonać, bo to jest Pokémon typu ziemnego, a ja jestem typu wodnego, ten Wooper. Wydaje mi się, że Wooper nie powinien mieć z nim żadnego problemu, ale widzę, że chyba będzie mieć jakiś problem, bo ciągle unika tych ataków. Dobra. I bierzemy sobie wszystko, słuchajcie. Z tych Pokémonów sobie będziemy brać sobie wszystko, bo wszystko może się przydać. Wszystko może się przydać. No i wracając do tych właśnie do tych zadanek od was. Mogą, mówię wam, tylko nie takie zadanka jak na przykład złap 10 Pokémonów, nagroda będzie 10 Rare Candy czy coś takiego, bo to ma być, nie może być za łatwo. Tylko mówię, to musi być coś właśnie w stylu, jak wam właśnie mówiłem, że złap shiny Pokemona, a dostaniesz 10 Ultra Balli czy coś takiego, nie? Gdzie złapanie shiny Pokemona nie jest tutaj dosyć proste. <laughs> Soundstone mamy. Niesamowite to jest. Nie ma dźwięku tych skrzynki? Ciekawe czemu. Ciekawe czemu nie ma dźwięku. Wszystkiego inne dźwięki są, nie? Tylko skrzynki dziwne. Nie było dźwięku skrzynki, ale trudno.
Jak widzę, tutaj mamy już 10 minut odcinka, więc dosyć fajnie to idzie, słuchajcie, powiem wam. Jeżeli chodzi o domek, bo też w większości z was może się nie podobać, rozumiem to. Domek będzie się oczywiście, on jest tylko chwilowy. Ten domek naprawdę jest chwilowy, nie będę miał go cały czas. Tylko w międzyczasie będę oczywiście... Tutaj byłem. W międzyczasie będę go rozwijać. Tutaj byłem, tam byłem. Tutaj byłem, bo jest pochodnia. No słuchajcie, chyba się zgubiłem. Tutaj gdzieś było wejście, nie? O poziom wyżej. To chyba tutaj było. Tu i tu. Tu. Mamy kolejną skrzynkę. Fossila mamy. W sensie skamieliny. Fajnie, fajnie. Skamieliny również są dosyć trudno dostępne w Pokémon, w Pixelmonach. Tutaj tam widzę, że mamy spawner. O, spawner tych pająków, ale że gramy na poziomie Peaceful, to ja sobie tylko wezmę expa z tego spawnera. Tu mamy tą skrzynkę, też brałem. Tutaj nic już ciekawego nie ma. Tutaj też mamy jakieś zejście. Tam coś mamy, też rock'n'rolle mamy. I kolejne zejście. I tam już mamy normalną. Też mamy jakąś kopalnię, słuchajcie, ona jest, ale ona jest dużo. <gasps> Gastly. Gastly'ego to bym chciał. Ale no niestety nie będę miał Gengara. Chyba że to będzie część, jakaś nagroda, słuchajcie, nie? Robiłem tutaj Diglett, 29 poziom, no niestety jeszcze to nie jest dla mnie. Nie jest dla mnie, mamy złoto, fajnie. A jakbym jeszcze diaksy znalazł w dzisiejszym odcinku, to w ogóle by było super. Spawner mamy razem z tymi. Jo. Dwie skrzynki, trzy skrzynki tam mamy. Dobra, mamy co tutaj mamy? Fair Gem. Przyda się? Przyda się. Tutaj te też sobie weźmiemy. Zaklęty ogień perła, możemy ją sprzedać, fajnie. Tutaj już raczej nic nam się nie przyda. Trudno. Myślałem, że te łupy z tych skrzynek będą jakieś, kurde, cenniejsze, ale tutaj Waterstone'a mamy. Słuchajcie, jeszcze tylko tych stone'ów to będziemy mogli sprzedawać, tak dużo ich będziemy mieli.
Tak dużo ich będziemy mieli, ale tu widzę, że już tutaj raczej nic ciekawego. Nic ciekawego raczej tutaj już nie znajdę, więc chyba będziemy się powoli zbierać do domu. To nie jest Minecraft, więc tutaj zbytnio też nie będę chodził szukać, bo diaksy, nie wiem, czy diaksy są mi potrzebne. Czy do czegoś. Gastly. No, Gastly'ego to bym chciał mieć, kurde, tak naprawdę. Nie wiem, czy tutaj diaksy w Pixelmonach są potrzebne, raczej są do rozrobienia healera chyba, nie? I wiem, tutaj zapomniałem wam powiedzieć, że zrobiłem kilka zadanek tych podstawowych i mam użyć healera, więc wracając do domku sobie to zrobimy. Bo mamy healera u tego medyka tam, więc sobie zrobimy to. Ale troszeczkę jeszcze pochodzimy tutaj sobie, słuchajcie, w tych oto kościkach. Ja tam widzę, że tam zbytnio dużej Poke Heal. Dobra, zbytnio tutaj nie mamy jakby sensu. Słuchajcie, tu nie ma sensu tutaj chodzić. Dobra, złoto, nie bierzemy złota raczej, nie? To, o kurde, zapomniałem. Ajajajajajajaj. Ajajajajaj. Abym się, kurde, ubiłbym się na własne życzenie. Tutaj jeszcze coś mam, jakąś odnogę. Tutaj widzę, że mam jakąś odnogę, w której byłem. Byłem w tej odnodze. Tutaj mam jeszcze jakąś odnogę. Jezus Mary. Naprawdę można się pogubić. Znowu fosil. Leafstone'a mamy. No powiem wam, że naprawdę, naprawdę, jeżeli chodzi o kamienie ewolucyjne, tam mamy jakieś shardy. Sharda sobie zostawimy. Nie chcę na razie tego sharda, bo tylko będzie marnować mi miejsce w ekwipunku. Słuchajcie, powiem wam, że rozpieszcza nas gra, jeżeli chodzi o te kamienie ewolucyjne. I to bardzo mocno. <laughs> Kolejny Firestone'a mamy. Lazuryt jest mi potrzebny? Nie jest mi potrzebny, ale sobie węgiel oczywiście <laughs> wezmę. I słuchajcie, żeby nie było, ja tego nie podstawiłem, bo jakbym miał podstawić, to on sobie wziął Expshera i słuchajcie, już to wszystko by z górki szło. A tak, to same kamienie ewolucyjne, gdzie jeszcze nie ma Pokemonów stricte do używania tych kamieni ewolucyjnych, nie? Jeszcze nie mam takich tych Pokemonów.
I raczej mieć nie będę. Jak na tę chwilę, bo jak widzicie, już mam wszystkie Pokemony. Wszystką jakby całą... Geodude się zabije. Mamy całą tutaj już szóstkę całą, więc dopóki nie mamy peceta, to no niestety możemy się cmoknąć. Tu byłem, tu byłem. Tam nie byłem chyba. Czy byłem? Chyba byłem, nie? Bo... Tak, tutaj byłem. Dobra. Dobra. No tu jeszcze jest jakaś odnoga na górze, więc trochę nam tutaj jeszcze zwiedzenia zostało. Dobra, tutaj widzę, że już mamy to, co mamy, czyli nic. Czyli wchodzimy tutaj na górę. Wchodzimy tutaj na górę. Tutaj mamy... Tam też mamy jakąś odnogę, słuchajcie. Zagubioną odnogę. Widzę, że tutaj autentycznie nic nie ma. Kolejna odnoga. Jezus Maria. Ile tych odnóg. Tutaj kolejna odnoga z digletami. O Jezus Maria, ale bym się kurwa wpierdzielił się. No, płakałbym. <laughs> Płakałbym, jak nie wiem, dobra. Tutaj kolejna odnoga jest. Jezus Maria, ludzie. Kolejna skrzynka i <laughs> jak nic, będzie jakiś kamień ewolucyjny. Nie, ale jest skamielina, jest fajnie. Skamielinka również się może przydać. Nie mam jeszcze sprzętu do czyszczenia tych skamielinek, ale wszystko się sprawdza. Dobra, słuchajcie, na razie już zostawmy to. <laughs> Zostawmy to. Idziemy do domku. Idziemy do domku skorzystać z tego healera. Wydaje mi się, że fajnie by było skorzystać z tego healera już teraz, żeby już mieć z głowy. Dzień dobry. I co dostajemy? I co mieliśmy? Co dostaliśmy? A, miksturki dostaliśmy. Dosyć fajnie. Dobra. Idziemy do sklepu sprzedać tą perłę, co mieliśmy. Tą perełkę. I zobaczymy, ile kasy dostaniemy za tą perłę. Słuchajcie, 500 dolarów? No niedobrze, niedobrze, słuchajcie. Ale dobra. Bądź co bądź, nie jest tak źle. Wydaje mi się, że możemy troszeczkę naszego Weedla też podekspić. Może... Czy ja to brałem? Nie. Bag gem. Proszę bardzo. Dla naszego Dla naszego kochanego Weedla, który będzie mógł być silniejszy. Miał. A co to jest? Protector up item for. Okej. Szczerze? Nie wiem, co tam było napisane. Nie mam pojęcia. <laughs> Dobra. Może jakiegoś Magikarpia, słuchajcie? Co wy na to? Tam są te Waterstone, ale no. Swampert? Ale no niestety tych Waterstone'ów też już troszeczkę mam. W ogóle tych kamieni ewolucyjnych troszeczkę mam. Więc słuchajcie, troszeczkę jeszcze jak będziemy mieć na przykład takiego Pikachu, a nie Pikachu tym, to jest Firestone, a nie Electric Stone. Ale już na przykład tego Growlithe'a <laughs> będzie można już ewoluować sobie na dość potężnym poziomie. Ja sobie to na kostkę mączną sobie przetworzę. Mączka kostna. O. I sobie przyspieszymy wzrost pokeboli zwykłych. Ok, to tutaj, różowy tutaj i czerwone wchodzą sobie tutaj. Jeszcze mamy czerwony, czarny, przepraszam, i zielony i chyba jeszcze niebieski. Nie, niebieskiego nie mieliśmy. Ale tutaj widzę, że już urósł, więc możemy sobie tutaj kolejne sobie posadzić. Bardzo fajnie, to idzie bardzo szybko, powiem wam. Cieszę się bardzo. Na razie pokeboli tutaj nie będziemy sobie craftować, bo to bez sensu. Dobra, wsadzimy sobie tutaj i tutaj trochę tego. To, co mamy sobie przepalić, to sobie przepalimy. Resztę sobie wsadzimy, bo to jest nam niepotrzebne. I powoli będzie nam potrzebna tylko siekierka na wszelki wypadek. Dobra, kolejny. Właśnie, musimy skraftować healer, czyli to jest jeden z tych questów. Czy podekspimy troszeczkę Weedla? Wydaje mi się, że może tak. Może uda się go troszeczkę tutaj podekspić, że tutaj ten zigzagun <laughs> go tutaj nie zabije. Że on go tutaj nie zabije. Dobra. Dostał po tego. Dostał Poisona.
No powiem wam, że ekscytująca walka. Ekscytująca. Bardzo ekscytująca. Ale musimy zmienić Pokemona, jeżeli nie chcemy, żeby nam padł. Caterpie. Caterpie niech też sobie tutaj podexpi, bo tutaj Kakuna i Metapod może nie są zbytnio potężne. Ale tutaj Teklem wydaje mi się, że... To znaczy już Teklem na pewno go zabije. Ta Poison jeszcze wchodzi. Okej. Poke Heal. Dobra. Szósty poziom. Nie wiem, chyba na siódmym poziomie ewoluuje w Kakunę. Ale ja to zrobię już w następnym odcinku. W następnym odcinku będziemy mieć już takie, powiem wam, albo wiecie co, zrobimy tak. Ok. Zmienimy na Charmandera. Na Charmandera. Pokonamy sobie Maripa. Sparaliżował mnie. Co za fiut. Dobra. I ostateczny atak. Dobra. Nie. Kurde, dlaczego się nie dostał poziomu? Co za... Dobra, robimy tak. Zmiana. Charmander. Charmander dostał 11 poziom, dlatego. Fajnie, fajnie. Dlaczego Charmander nie ma ognia? Dziwnie. No użyj tego Embera. Dobra. Jeszcze raz chyba i będzie po sprawie. Że będzie krytyczny. Aha, nie mogę. Sparaliżowany jestem, nie mogę się ruszyć przecież to drugą turę chyba. Jak dobrze pamiętam. Jest, mamy ewolucję Weedla. Ewoluuje nam Weedle. Mamy Kakunę, czyli nowy wpisik w Pokédexie. Fajnie, fajnie. Dobra. To mamy, widzę, że to sobie wrzucimy, bo to jest nam niepotrzebne. <laughs> Thunderstone'a mamy. <laughs> Czyli Pikachu już będzie mógł być ewoluowany. Dobra. Poké Heal. Słuchajcie, to było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym materiale. I pamiętajcie o zadankach. Piszcie mi zadanka i jakie są nagrody, jeśli wykonam dane zadanie. To by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie i widzimy się w następnym materiale. Cześć!